Co? 500 szylingów i jeszcze
I 35 na plusie.
500 plus dostaniemy. <laughs>
So my love, keep on running.
Cześć, tu Josephine. Dzisiaj zrobimy zadania u nowo wyremontowanego Jamesa. I oczywiście pozdrawiam was, dziewczyny, wszystkie tu zebrane. I jest z nami oczywiście Katia.
No i może zadębujemy, tak?
Tak, zabydłuj.
A może pomachamy?
A może pomachajmy od razu, gdzie jest machanie? Uwaga, czekamy.
Uwaga, machają wszyscy. Pozdro ty, pozdro, pozdro.
Pozdro ty. Wow, perfect timing! Machu, machu.
Dobra.
A w ogóle zobaczcie, co ja tu... Patrzcie, jak perfekcyjnie. Były dwa perfect timing. A w ogóle zobaczcie, mama siedzi na takim fajnym luzytanku. <laughs> Nie, dobra, ale jest tu jakiś nowy luzytan. Ja właśnie nie wiem, czy to za nową maść, czy co. Ja już to zobaczyłam na stronie SSO, na tym zdjęciu i nie wiedziałam, co to jest za koń, ale to jest po prostu ten Hanower.
Dobra, zaraz się okaże. Dawaj, jedziemy po te zadania.
Tak, więc tutaj się nasze zadanko zaczyna. I ciekawe, czy będą długie te zadanka.
Ja już mam.
Ja ogólnie mi brakuje 3000 PD do następnego levela.
Nie ma szans.
Wiem.
Dobra.
Może na fabule.
Dobra, już. Hej, pewnie jesteś nowa w stajniach Murland. Ja tutaj przyjeżdżam od lat, więc jeśli masz jakieś pytania, to śmiało. Tak w ogóle to mam na imię Sindra. Miło cię poznać.
Wait.
Hej, Josephine, ktoś pisze.
O, nie wiedziałam. Jezu. Dobra, no to...
Hej, hej. Dobra, co my tu mamy? Od tylu lat przyjeżdżam na obóz jeździecki stajni Murland, że gdyby mieli program lojalnościowy, to już bym wygrała darmowego konia. Haha, marzenie. Nie ma szans, żeby pan Murland tak po prostu rozdawał konie. <clears throat> Ła. Gdzie ona? No, zniknęłyśmy, bo robiłyśmy zadanie, przy którym się znika.
Tak, mogę się ruszyć, nie mogę się ruszyć, bo teraz mnie nie widać, bo...
No bo mamy w zadaniu.
<laughs> Tak.
Od tylu lat przyjeżdżam na obóz jeździecki stajni Murland, że gdyby mieli program... Aha, to już było.
A to już było.
No, konie nie są tanie. Właściwie to baby boy. Albo nieważne. Które? Ty pierwsze, ja drugie.
Dobra. Ty drugie?
Ty pierwsze.
No to ja pierwsze.
To samo mamy. Tak czy siak oszczędzałam i mogę sobie kupić własnego konia, a poza tym to pan Murland mówi, że już niczego mnie tutaj nie nauczy. Czas ruszyć na nowe tereny. Nigdy nie będę najlepsza, jeśli nie będę sobie stawiać nowych celów, prawda? Tak jest, Sindra.
Dzięki. Właśnie dlatego ruszam do egzotycznego Fortu Pinta. Słyszałaś już o nim? To nadmorski raj z bogatą historią i mnóstwem koni. Mają nawet dyskotekę. Jak już tam dojadę, to kupię swojego wymarzonego konia. Tylko że tak jakby się zgubiłam. <laughs> Rozjechały się dziewczyny, bo co chwila znikasz.
<laughs>
Podwiozę cię, wskakuj. Myślałam, że świetnie znasz te tereny. Ty pierwsze, ja drugie.
No to standardowo.
Ty masz, pomożesz mi, a ja mam tak, tylko że z reguły pan Murland nie puszcza nas poza farmę starego Jaspera bez opiekuna, ale ty chyba dobrze radzisz sobie w siodle. Może mnie podwieziesz? Wielkie dzięki. To już mamy to samo.
A to już mam. A to mi wielkie dzięki. To pomożesz mi, tam było napisane. <laughs>
Kolejny przystanek Fort Pinta. Dobra.
Będzie robiła Wii!
Mówisz? No to skok. Nie robi.
Dlaczego? A w ogóle zobaczcie, postarałam się nad trenieniem. Mojego koniczka ma już 13 level.
To dzięki temu, że Jula z tobą trenowała. Na Kati.
Tak.
No, bo tak sama byś się nie zdobyła pewnie.
No to na pewno nie.
Nie? Jula? Gdzie Jula?
Wcięło ją. <laughs>
Julia, gdzie jesteś?
Nie wiem, czy się wcięło.
Gdzieś tu dopiero była, zniknęła.
Siedziała. <laughs> Na siedzisku. I nagle takie... Nie ma jej.
Patrz, tu się zatopiła się w tym.
O, dzień dobry!
Josie.
Julia! Gdzie ty byłaś?
Właśnie mówimy, że Liwka dzięki tobie wytrenowała swojego konia.
Tak, oczywiście pozdrawiam cię, Magdalena, więc klikamy strażnika, bo mamy teraz zadanie u strażnika. <laughs> Okej, no to teraz klikamy strażnika.
Dziewczyna, która kocha konie.
Klik.
A, bo co to uszkodzone oświetlenie i reklama?
A to, tak jak...
A, to są te takie na repkę, tak?
Nie, nie na repkę ogólnie tak.
Nie? Na repkę.
Znaczy na repkę, może być na repkę, no ale ogólnie, żeby tak sobie zrobić, żeby wiesz, ten itp. Itd.
O, ten strażnik się tu przeniósł. Hej, ani kroku dalej.
O nie.
Strach się bać. Straszny minister turystyki, tak?
Tak.
Niestety musisz zejść z konia i pójść ze mną.
Co?
Tak, schodzimy z konia. Łamiesz paragraf 46b kodeksu jeździeckiego Fortu Pinta. Jechałam zbyt szybko? Kodeks jeździecki, a co to? No to ty pierwsze, ja drugie.
Ja pierwszy.
Ty masz tak, najprawdopodobniej, a to oznacza, że naruszyłaś również paragraf 17c. Dalej.
Ale ty.
To teraz ja? A ja mam nieznajomość prawa nie zwalnia z jego przestrzegania. No i mamy teraz to samo.
To jest to samo.
Zobaczmy. 7000 szylingów za jazdę w dwie osoby w strefie do jazdy pojedynczej. 3500 szylingów za prędkość. Josephine, to moja wina. Chciałaś mi tylko pomóc, zapłacę te mandaty. Oho! I 15 tysięcy szylingów za próbę przeniesienia mandatów bez upoważnienia. O rety. Zrobię co tylko się da, ale kurczę. Żadnych kurcze. 4000 szylingów za mówienie kurcze. Ale kurcze. No to ja mówię kurcze mu na przekór, a ty mówisz ale. I ja mam nie prowokuj mnie. I masz to samo. Widzę, że mam do czynienia z niezłymi gagatkami. Natychmiast zgłoście się do ministra turystyki. On będzie wiedział, co z wami zrobić. Gdzie ten minister turystyki?
James.
To James jest?
O. To jest zbliżenie na Jamesa. <laughs> Dobra.
Dobra, do Jamesa.
No to biegniemy.
Dziewczyny, tu coś piszecie, ale my nie widzimy tego, bo my patrzymy na te zadania.
Ale zaryłam. Jestem taka profesjonalna. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. O, pięknie, jestem taka profesjonalna. Patrzcie, zobaczcie, coś tu krzywo jest, widzicie?
No i patrz. Straszny minister turystyki.
A w ogóle ja troszeczkę swój outfit zmieniłam. Na czarno-niebieski. Taki, dokładnie takie same kolory. Może nie takie same kolory. Znaczy połączenie czarny i niebieski to jest moje Boże.
Ej. Dlaczego ja nie mogę go kliknąć?
Bo ty masz mnóstwo <laughs> osób dookoła.
No ale dobrze, ale mi się to... Może z drugiej strony.
No, tylko tak, wiesz, tą myszką może tak trochę bardziej posteruj i go kliknij.
Ale to ja nie umiem, bo ja tylko jedną ręką.
Pięknie.
Minister turystyki? Patrz na niego, to ja, James Cloudmill.
Patrzysz.
Patrzysz na niego, to ja, James Cloudmill.
Dobra, ja się próbuję do niego przebić, bo kurde.
Co to za bałagan? Więc co cię sprowadza do ministra turystyki? Jestem zajętym człowiekiem. Te delikwentki złamały wiele przepisów Fortu Pinta. Tak? Nie jesteś zbyt młody jak na ministra? Jam niegodna. Dobra, ty pierwsze, ja drugie. Ja mam dokładnie. A ty masz. James został mianowany przez naszego ukochanego burmistrza Pinata? Chyba nie chcesz kwestionować decyzji ministra, co? Dam sobie radę, idź popilnuj dyskoteki czy czegoś tam. Przepraszam, panie ministrze, oczywiście, panie ministrze. Niech zgadnę, kapitan Waterloo zgarnął was za jakąś błahostkę. Uff, czyli nie będziemy miały kłopotów. To jakiś żart, tak? Ty pierwsze, ja drugie.
Ja mam żart? Czy ja wyglądam na żartownisia, a ty? Gdzie tam będziecie miały większe kłopoty, niż wam się wydaje? Chwila. Josephine jest niewinna, ja zapłacę mandaty. Strażnik powiedział, że razem wyjdzie 29 500 szylingów. Zapomniał o opłacie uwierzytelniającej, czyli trzeba zaokrąglić do 50 tysięcy. Hej, nie patrzcie tak na mnie, to przepisy burmistrza. Ja jestem tylko pokornym urzędnikiem, który ma pilnować, by ich przestrzegano. Nie, za te pieniądze miałam kupić nowego konia, ale... Lubicie konie? No to mam dla was zadanie. Za 15 minut przypłynie łódź pełna turystów, a wszystkie moje konie na wynajem są na pastwisku. Jak zwierzęta nie będą gotowe, to nasi urlopowicze będą mieli fatalne wakacje. To takie przykre, jak możemy pomóc? Musicie przyprowadzić moje konie. Sindra, nawet będziesz mogła na jednym z nich tu przyjechać. Jupi! Pozwalam im się paść przy targu koni Ferdynanda. No dobrze, w sumie to są na terenie targu, ale tak się umówiłem z Ferdynandem, możecie mi wierzyć. Moje konie napędzają jego interes, więc nie ma nic przeciwko. Po prostu zabierzcie stamtąd moje zwierzęta, jeśli Ferdynand albo Eddie będą o coś pytać, to powiedzcie, że przysłał was James. Wszystko jasne?
O nie. Klikam za wcześnie.
Przeprowadzenie koni? Robota moich marzeń. Po prostu zabierzcie stamtąd moje zwierzęta, ale dobra, wszystko jasne? Dokładnie. Dobrze, ale coś mi tu nie gra.
Znaczy ja pierwsza. To najpierw.
Tu mamy to samo. Przyprowadźcie tu moje konie jak najszybciej, a może porozmawiam z burmistrzem, żeby zmniejszył wam wysokość mandatów?
Okej, no to jedziemy tam.
Nie.
Czekaj, koniu, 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 koniu. Patrzcie, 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 patrzcie.
Czekaj.
O nie, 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 wycofuj się, wycofuj się. Patrzcie, zobaczcie to.
Co?
Tam jest stolik w środku.
Gdzie?
Kurde, jak się przybliżam. Pole widzenia.
Gdzie? W czym?
Widzisz, w środku w tym wozie jest stolik i ten. Widzisz, tu są dwa krzesełka, a tu stolik.
Aha.
W środku w tym wozie. W tym wozie jest pustka, ale w tym jest stolik.
Aha. Aha.
Ja to już wcześniej zauważyłam. Dobra, więc biegniemy. Masz plamę. Plamę.
Mam plamę. Dałam plamę.
Plamę. <laughs> Wylało ci się coś na mapie.
Co za bałagan, warunki spełnione.
Wow.
Dobra, gdzie to? Ten zielony wykrzyknik tu.
Gdzie? Dobra, klikamy ją. Czemu ona nie ma... O. Czemu ona nie ma nad głową tego?
To tutaj.
Możemy już jechać z końmi z powrotem do Jamesa?
35 aż.
Dziwne. Byłam tam tyle razy i zawsze myślałam, że to konie Ferdynanda. Kto by pomyślał, że je tylko pożyczał od Jamesa.
Jest dźwięk samolotu.
Miło, że James tak chętnie się nimi dzieli. Coś mi mówi, że James je pożycza. Drugie ja, ty pierwsze jak zawsze. Ja mam. Naprawdę? A wydaje się takim dobrym człowiekiem. A ty? No, taki dobry człowiek. Chwila, co robicie z tymi końmi? Przysłał nas James. Znasz Jamesa Cloudmilla? Jest dość podejrzany. Ja drugie. Mamy to samo. Nie, nie, coś innego. James? Jamesa? Pewnie, świetny chłopak. Płacę mu, żeby zabierał moje konie na przejażdżkę. To dlatego tu jesteście? No to do dzieła, bierzcie te konie. Nie mogę ich przecież trzymać cały dzień na targu, prawda? A u ciebie? James? No dobrze, zabierzcie w takim razie konie na przejażdżkę i powiedzcie Jamesowi, że nie zapomniałem, co mu jestem winien. Eddie przekaże mu zapłatę pod koniec tygodnia. Wiedziałam, że Jamesowi można ufać. Zabierzmy konie z powrotem do Fortu Pinda, zanim pojawią się turyści. I co tu teraz trzeba zrobić?
Trzeba je poklikać. Albo wjechać w nie. Trzeba podjechać.
No nie, co?
O Jezus, o Jezus, o Jezus, to niczym zaganianie stada.
Ja nie lubię takich.
I umiem mnie tak łapać. Kurde, blade.
I to co? I to tak całą drogę będzie... O, lol, dobra.
Tak. Czy to konie same już pojadą? Tak! Nie! Proszę. Tak. Nie. No way, no way, no way, no way. Please, please, no. A, nie. Dobrze jest. Uff. Ja się bałam, że one nie dojadą. Dobra, słuchajcie, klikam James.
Tak, klikamy.
Okej, no to poczekamy, aż mama dojedzie.
Za 2 lata.
No to za chwilę.
Czaj.
Okej, słuchajcie, mama właśnie już dojechała, więc klikamy.
Dobre wyczucie czasu. Turyści już prawie są na miejscu. Gratulacje. Dzięki wam będą mieli wspaniałe wakacje.
Wow, amazing. No kurde. Czy ci wszyscy ludzie robią też to zadanie?
No chyba tak.
Come on.
Jeśli chodzi o te mandaty, mogę obniżyć wasze mandaty o kilkaset szylingów. Ale hojny. <laughs>
W ogóle ja zeszłam z konia. Wbiłam się tu w przód konia i tak przejechałam. Czyli tak zeszłam tak hop, tyłem i tak przejechałam na bok.
Dobra. Ale muszę doliczyć opłatę za wynajęcie konia przez Sindrę, gdy tu wracała. Cwaniak, nie? Opłatę? Ale przecież... Sindra, Sindra, to konie na wynajem. Jeśli jakiegoś dosiądziesz, to musisz zapłacić niewygórowaną opłatę. Przykro mi, ale nie robię wyjątków. Czyli koniec końców musicie zapłacić 92 871 szylingów. Nie mam tyle. Nie da się jakoś obniżyć tej kwoty? Proszę, panie Cloudmill. Będziecie musiały dla mnie pracować, dopóki wszystkiego nie odpracujecie. Mamy stajnię, którą trzeba doglądać i wyścig, którym trzeba się zająć. Jeśli będziecie pracować przez, policzmy, 47 lat, to powinnyście spłacić swoje mandaty. Nie, to okropne. Miej litość. Jesteś oszustem, Jamesie Cloudmill.
A w ogóle...
Ja drugie. I ja mam. Oszustem? Co? Nie możesz tak do mnie mówić. Jestem ministrem turystyki. Sam burmistrz powierzył mi ten urząd. A ty masz? Hej, to nie ja jestem tym złym, tylko egzekwuję przepisy burmistrza. 10 minut później. Miejsce dla dumy i radości Fortu Pinta. Burmistrza Pinata. To jest ten burmistrz?
O Boże. Ale ładny kucyk ogólnie.
Burmistrz jest kucykiem? Owszem, jestem. What? Gadającym kucykiem.
<laughs> Słyszałeś ten dźwięk?
Coś tam trochę. A co?
Jakby po prostu mówił. Tylko takim jakby z czegoś puszczanym. <laughs>
Mhm. Ła!
Wow. Kurde, gdzie jest mój kuń? A, konia zgubiłam. A, myślę, że to jest mój koń, że to czaprak.
Pozdrawiam Ciebie, Josefine, Twoją mamę. Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy również Ciebie. W ogóle wszystkich pozdrawiamy tutaj.
Jak to możliwe? Ej, a może dodadzą taką maść? <laughs> Dobra, no to...
Czekaj, gdzie my jesteśmy? Ja na koniu w ogóle siedzę?
A, ja wszystko rozumiem. Patrzcie, co ma tutaj na ogłowiu.
A nie, a dlaczego ja jestem bez konia?
A i oczywiście ja też wszystkich pozdrawiam.
Gdzie jest mój koń?
Ja nie wiem właśnie, gdzieś go wcięło.
Tutaj są wszystkie konie.
A w ogóle zobaczcie, on ma tu mikrofalówkę.
Co?
<laughs> Krótkofalówkę ma tu. To dlatego. Dobra, no to słuchajcie, klikamy go.
Aha, to ktoś po prostu mówi za niego. Czy to James coś wymyślił? Czekaj, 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 czekaj. Kogo klikamy? A, tego kunia.
Mhm. Kucyka. Ale ładny, ja chcę tak...
Gdzie kot?
Nie wiem, tata na niej... Tata psiknął na kota. Spał?
James mówi, że jesteście mi winne 92 871 szylingów. Musicie zapłacić. Jeśli nie uregulujecie swoich mandatów, Sindra będzie pracować dla ministra turystyki, aż wszystkiego nie spłaci.
Co? 500 szylingów i jeszcze...
I 35 na plusie.
500 plus dostaniemy. <laughs>
<laughs> No tak. To wszystko jest bardzo podejrzane. Muszę się dowiedzieć, gdzie się podział James. A to James mówi przez krótkofalówkę za tego kunia.
Tak. Tak. Tak.
Gdzie to teraz jest? Ojej, co?
Mamy plamki do szukania. Dzień dobry. Nie ma tu Jamesa.
Co?
Szukamy Jamesa.
Co my mamy robić?
Szukamy Jamesa. Czyli jeździmy wszędzie do tych plamek i szukamy Jamesa.
Ale czy to się coś świeci tu?
Tak, świeci się. A czemu mam tu żółty wykrzyknik? Hej.
A czemu mi się nic nie świeci?
Czemu tu żółty...
A, bo to tak.
Ale bug!
Gdzie masz? Co masz?
Żółty wykrzyknik, patrzcie, bug. Widzicie ten żółty wykrzyknik? To tam jest pewnie James po prostu. Nie, szary. Przepraszam, szary. To tam jest gdzieś na górze. Nie, tam jest też żółty wykrzyknik.
Nie ma tu Jamesa, na pewno jest w pobliżu.
On jest na górę, on jest na górze, bo mają buga i zobaczcie, jest żółty wykrzyknik. A dlaczego żółty?
Nie ma tu Jamesa.
On na wieżyczce, o Boże. Tutaj szukaj na tym. Hop. Dobra, ała. On gdzieś tu jest. Widzicie? On, patrzcie, tu jest wykrzyknik żółty i ja nie wiem dlaczego, ja nie rozumiem. On jest tu na górze.
Na górze, na wieżyczce?
Tak, na wieżyczce. Tak, jest tu, bo <laughs> są tu dwie osoby.
Co ty tu robisz?
Wiem, że oszukujesz Ferdynanda. Wyszło szydło z worka, Cloud Mill. No to jedno, ty pierwsze, ja drugie. Pewnie będzie to samo. Oszukuję? To chyba trochę zbyt mocne stwierdzenie, nie sądzisz? Ferdynand mi płaci za przejażdżki z jego końmi, a turyści za to, by mogli pojeździć. Wszyscy są zadowoleni. A w ogóle to nie powinnaś słuchać burmistrza Peanuta. Nie chcesz go zdenerwować. A, burmistrz Peanut to ty, mówiący przez krótkofalówkę. Gadające konie nie istnieją. Dobra, ty pierwsze, ja drugie. Co? To niedorzeczne.
<laughs> O, się szarpie.
Mruczydło rude.
To jest pchełka, a nie iskierka. <laughs>
Może być iskierka, może być i pchełka.
I tak będzie iskierka. <laughs>
Dobra. Co? To niedorzeczne. Burmistrz to gadający kucyk, bez dwóch zdań. Zapytaj ludzi, którzy na niego głosowali. To po co ci ta krótkofalówka? To jak mogę powiedzieć wyborcom o tej krótkofalówce? Dobrze, masz rację, ale nie mów nikomu, bo będę skończony. Zaczęło się niewinnie. Założyłem kucykowi cylinder, włożyłem pod niego krótkofalówkę i tak się narodził Peanut. Chowałem się w krzakach, a kucyk rozmawiał z turystami. Wyszło fantastycznie, wszyscy kochali Peanuta. No i gdy w Forcie Pinta były wybory, pomyślałem, że Peanut może startować, a ja zrobię fortunę na koszulkach z napisem głosuj na Peanuta. To miał być żart, nie myślałem, że kucyk wygra. A gdy już został burmistrzem, to miałem tylko jedno wyjście. Powiedzieć prawdę? Przyznać się do oszustwa? Ja drugie, ty pierwsze, będzie to samo pewnie. I oddać taką władzę? Zwariowałaś? Nie mogę im powiedzieć, że to tylko zwykły kucyk. Nowo wybrany burmistrz Peanut mianował mnie na ministra turystyki, dzięki czemu mogłem sprawować władzę, podczas gdy Peanut hasał po stajniach i jadł siano, czy co tam kucyki jedzą. Odpuść Sindrze, ona po prostu kocha konie. Jeśli chcesz, by tajemnica nie wyszła na jaw, anuluj mandaty Sindry. No ty pierwsze, ja drugie, będzie to samo znowu. Dobrze, dobrze, jeśli obiecasz, że nikomu nie powiesz o burmistrzu Peanucie. Masz moje słowo. Patrz, nawet mu ten plasterek zostawili na łokciu.
No. 5 minut później.
Sindra. Proszę, burmistrzu Peanut, znowu coś zrobiłam? Wstań, Sindra. Źle cię osądziłem. Masz czyste serce i kochasz konie bardziej niż cokolwiek innego. Tak, to prawda. Cisza. Z uwagi na twoje dobre serce mianuję cię ministrem koni. Od dziś będziesz zarządzała stajnią Fortu Pinta i kierowała tutejszymi wyścigami. To dla mnie zaszczyt, burmistrzu Peanut. Ministrem koni? Rany Julek, niech no tylko dziewczyny się o tym dowiedzą.
5 minut później.
Czyli wszyscy zadowoleni.